Strzelaj prędzej, strzela! Jest!
Kronika sportowa.
Przed mikrofonem Rafał Bała, zapraszam na sportowe podsumowanie wtorku. Piłkarscy kibice od dawna czekali na ten moment. Dziś w Warszawie odbyła się konferencja prasowa Polskiego Związku Piłki Nożnej, podczas której zaprezentowano nowego trenera biało-czerwonych. Na Stadionie Narodowym byli Filip Jastrzębski i Tomasz Kowalczyk.
Przed Państwem nowy selekcjoner reprezentacji Polski.
Dzień dobry. Peço desculpa, naturalmente, falar em português, mais fácil para mim, neste momento em particular.
Po pierwsze, przepraszam, będę mówił po portugalsku. Jest to dla mnie znacznie łatwiejsze w tym konkretnym momencie.
Quero começar por agradecer ao senhor Presidente a confiança, a técnica, que eu falar num grande país.
W pierwszej kolejności chciałem podziękować panu prezesowi, podziękować za zaufanie do mnie i do moich współpracowników. To jest dla nas zaszczyt, ponieważ mówimy o wielkim kraju.
Polónia é um grande país, uma história enorme, uma cultura enorme, também a nível da sua seleção nacional, do seu futebol, uma história que marca, que marca a minha geração, naturalmente, porque já, já acompanho o futebol há muitos anos.
Polska jest wielkim krajem. Jest krajem o niezwykle bogatej historii, o niezwykle bogatej kulturze. Również reprezentacja Polski, futbol polski ma bardzo ważną historię, historię, która naznaczyła moje pokolenie.
Takimi słowami przywitał się nowy selekcjoner Fernando Santos.
Sześćdziesięcioośmiolatek to najstarszy i jednocześnie najbardziej znany i utytułowany trener, który objął reprezentację Polski.
Zadanie wykonane.
Prezes P Z P N Cezary Kulesza może zatem odetchnąć z ulgą.
Ostatnie dni, tygodnie były dosyć burzliwe, bo poświęciliśmy dużo pracy. Wiemy, że wybór był bardzo trudnym wyborem, ale dzisiaj dotarliśmy, jak to się mówi, już do celu. Uważam, że stać nas na wybór najlepszego selekcjonera, który jest aktualnie możliwy. Jako federacja również jesteśmy na to gotowi.
Gotowi również finansowo.
Fernando Santos będzie najdroższym selekcjonerem w historii reprezentacji Polski. Jego obecność ma kosztować trzy miliony euro rocznie, czyli ponad milion złotych miesięcznie. To nieoficjalne kwoty.
Tanio w każdym razie nie będzie, ale jesteśmy na to przygotowani, zapewnia sekretarz generalny Polskiego Związku Piłki Nożnej Łukasz Wachowski.
Pieniądze trzeba wydawać, bo od tego jest federacja, żeby rozwijać piłkę i tak naprawdę my nie jesteśmy nastawieni w żaden sposób na zysk. Chcemy te pieniądze, które zarabiamy, które kontrybuują nasi sponsorzy, my, my potem przekazujemy na piłkę, tak? I to jest jeden z projektów. Polska reprezentacja to jest, to jest piłka nożna w Polsce. I czy to nadszarpnie? Mamy bardzo stabilną sytuację finansową. Ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi, mówię, za, który zamykamy, będzie rekordowym, rekordowym rokiem pod względem przychodów. Myślę, że to będzie kwota, która przekroczy czterysta milionów złotych, a kosztowo pozostaliśmy praktycznie na bardzo zbliżonym poziomie jak wcześniej, więc ten zysk jest, jest, jest duży. Oczywiście trzeba wydawać pieniądze mądrze. Wydaje nam się, że to jest bardzo mądre, mąd-, to będą bardzo mądrze wydane pieniądze.
Skąd takie przypuszczenie?
Bo Fernando Santos spełnia wszystkie kryteria przyjęte podczas poszukiwań nowego selekcjonera.
Opowiedział o nich prezes Cezary Kulesza.
Zależało nam na tym, żeby trener, który będzie trenerem reprezentacji Polski, miał już doświadczenie w prowadzeniu reprezentacji, żeby nie było tak, że trener przychodzi i uczy się prowadzenia naszej reprezentacji. Rzeczy, które były bardzo brane pod uwagę, to przede wszystkim Praca selekcjonera wcześniej z kadrą, doświadczenie, sukcesy jego, charyzma, praca z grupą, bo to nie jest też łatwa praca i przede wszystkim trener, który odniósł sukcesy i taki trener dzisiaj został powołany na selekcjonera. Pracował trener z bardzo dobrymi piłkarzami, można powiedzieć, że z gwiazdami. Taką gwiazdą w reprezentacji Portugalii wszyscy znamy, to był Ronaldo. Przede wszystkim trener również poświęci swój czas, bo będzie mieszkał w Warszawie, przeprowadza się na stałe tutaj z całą rodziną. Będzie również udoskonalał i pomagał w programie szkolenia młodzieży, co jest bardzo dla nas istotne. Przede wszystkim pracę, którą wykona, będziemy mogli ocenić po jakimś czasie. Wierzę w to, że trener wniesie bardzo dużo dobrego do naszej reprezentacji i nie tylko, ale również do całej naszej polskiej piłki.
Fernando Santos to były selekcjoner piłkarskiej reprezentacji Portugalii, z którą w dwa tysiące szesnastym roku zdobył Mistrzostwo Europy. Portugalczyków prowadził przez osiem lat.
Wcześniej cztery lata trenował Greków, z którymi wychodził z grupy na Mistrzostwach Europy i Świata. Ma w dorobku znane kluby jak portugalskie Benfica, Sporting i Porto oraz greckie Panathinaikos Ateny, PAOK Saloniki i A E K Ateny.
Oddajmy zatem głos nowemu trenerowi. Jakie podejście do pracy ma Fernando Santos?
Conseguir definir muito bem a diferença entre aquilo que é o treinador e aquilo que é o homem.
Z jednej strony dobrze zdefiniować różnicę między tym, kim jest trener, a kim jest człowiek.
Só se, também se pode aplicar aquilo que é o jogador e aquilo que é o homem, porque são personalidades diferentes.
I to można też pod każdą profesję, pod każdą osobowość podporządkować.
E, portanto, uma coisa é a minha relação profissional, ou seja, nos treinos, obviamente sou eu que mando, sou eu que vou decidir, sou eu que vou tomar as minhas decisões, ninguém vai fazer esse trabalho por mim.
Dlatego podczas treningów to ja rządzę, to ja podejmuję decyzje, nikt nie wykona tej pracy za mnie.
Os jogadores naturalmente terão que respeitar e terão que, mas isso sempre aconteceu assim.
Oczywiście zawodnicy muszą to szanować, zawsze tak było oczywiście.
E depois há uma outra vertente, também muito importante, para que as coisas possam funcionar, que tem a ver com a, tem a ver com aquilo que é a personalidade de cada um.
A druga kwestia, która jest bardzo istotna, żeby wszystko mogło zadziałać, mianowicie
E por isso aí ainda vou precisar de algum tempo.
osobowość każdego z nas.
As minhas ideias essas estão cá, mas depois o trabalho que, que, estou, que já começamos a realizar,
I na to będę potrzebować jeszcze czasu, mam ze sobą swoje pomysły.
Na razie nowy trener będzie się urządzał w naszej stolicy. Ma zamieszkać w Warszawie na stałe, co już różni go od rodaka Paulo Sousy.
aqui os meus colaboradores que, que estão aqui comigo neste momento e que irão aqui continuar, visto que eu venho viver para cá, mas só virei em fevereiro.
Zaczęliśmy pracę wczoraj tak naprawdę z moimi współpracownikami.
Eu tenho alguns assuntos ainda a tratar em Portugal, mas eles já ficam, ficarão aqui alguns dias para adiantarem o trabalho, para quando chegarmos ser tudo mais rápido.
Ja mam jeszcze trochę spraw do załatwienia w Portugalii. Od lutego będę w Polsce, natomiast moja ekipa techniczna już zostanie w Polsce, żeby rozpocząć pracę.
Mas depois há esse plano que é o plano de conhecer individualmente as personalidades, as pessoas, como é que cada um reage, porque como cada um de nós somos todos diferentes, não é?
Jak przyjadę w lutym, żeby wszystko przyspieszyć. Natomiast oczywiście ważne będzie poznanie osobowości każdego zawodnika, piłkarza.
E portanto, é, vamos ter um trabalho árduo, seguramente, nada se constrói sem trabalho e sem se criar essas relações, mas é isso que iremos tentar fazer o mais rápido possível.
Wszyscy jesteśmy różni, piłkarze też. Jest to trudna praca, nic nie powstaje bez trudnej pracy. Planuję
E depois, na segunda parte da questão, eu sou amigo do Paulo.
Stworzyć te relacje z piłkarzami i oczywiście rozpocząć pracę jak najszybciej.
Pracę, która ma nie ograniczać się tylko do trenowania reprezentacji.
Fernando Santos będzie uczestniczył w polskiej piłce na wielu płaszczyznach. Ma pomagać w szkoleniu młodzieży i rozwoju futbolu w kraju nad Wisłą. Obiecał, że będzie obecny na meczach reprezentacji młodzieżowych i spotkaniach Ekstraklasy.
Przede wszystkim jednak ma osiągać sukcesy z reprezentacją Polski.
Wymagania, cele, które są postawione przed trenerem, to wszyscy wiemy, że na dzień dzisiejszy numerem jeden to jest awans naszej kadry na Mistrzostwa Europy i na tym się będziemy skupiać.
Poinformował prezes Cezary Kulesza.
Pierwszy cel to awans do Mistrzostw Europy, które odbędą się za półtora roku w Niemczech i wyjście z grupy podczas turnieju.
Następnie selekcjoner skupi się na Mistrzostwach Świata.
Kontrakt jest co do zasady, zawiera dwa cykle eliminacyjne.
Odpowiada Łukasz Wachowski.
To wynika po pierwsze z tego, że nierozerwalnie te dwa cykle się ze sobą wiążą. W międzyczasie jest jeszcze Liga Narodów, to jest pierwsza rzecz. Druga jest taka, że trener, tak jak to zostało też wspomniane, ma dodatkowe obowiązki, czy ma dodatkowe zadania, które będzie tutaj wykonywał, dotyczące właśnie szkolenia utalentowanych zawodników, zawodników, tak zwany talent development, tworzenie indywidualnych ścieżek rozwoju dla zawodników, którzy predestynują do gry w kadrze. Więc tak naprawdę jest to projekt wieloletni. Ciężko o nim powiedzieć, że można to zamknąć, nie wiem, w sześć czy w dwanaście miesięcy, ale z drugiej strony mamy w tym kontrakcie pewnego rodzaju strefy buforowe i takie momenty, w których możemy przy niespełnieniu się pewnego rodzaju warunków rozmawiać o, o, o rozstaniu.
Miejmy nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby.
Selekcjoner od lutego będzie mieszkał w Polsce.
Pierwszy sprawdzian za równo dwa miesiące. dwudziestego czwartego marca reprezentacja Polski rozpocznie eliminację Mistrzostw Europy od meczu z Czechami w Pradze.
Liczymy więc, że Fernando Santos poprowadzi naszą kadrę do sukcesów na miarę tych z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego stulecia. Tymczasem piłkarze R B Lipsk wygrali na wyjeździe z Schalke Gelsenkirchen aż sześć do jednego w meczu siedemnastej kolejki niemieckiej Bundesligi. Broniący tytułu Bayern Monachium zremisował przed własną publicznością z F C Köln jeden do jednego. W pozostałych meczach Hertha Berlin przegrała z Wolfsburgiem zero do pięciu, a Hoffenheim zremisował ze Stuttgartem dwa do dwóch. Liderem tabeli jest Bayern. We włoskiej Serie A w meczu dziewiętnastej kolejki Lazio pokonało Milan cztery do zera. Liderem jest Napoli, który ma dwanaście punktów przewagi nad Milanem i trzynaście nad Lazio.
Kronika sportowa.
Trwa dobra passa polskiego tenisa w Melbourne, choć na kortach Australian Open nie ma już Igi Świątek i Huberta Hurkacza, nie brakuje biało-czerwonych, którzy zachwycają swoją grą. O ich wyczynach informuje Cezary Gurjew.
Rewelacyjna forma Jana Zielińskiego i Hugo Nysa z Monako, którzy awansowali do półfinału Australian Open. Dziś pokonali parę z Francji Benzema Bonzi i Arthur Rinderknech sześć jeden i sześć do czterech.
Tak, oczekiwaliśmy, można powiedzieć, zdecydowanie cięższego meczu. Myślę, że tutaj wykazaliśmy się naprawdę wielką konsekwencją, jeżeli chodzi o wykonanie taktyki w stu procentach. Pokazaliśmy się dzisiaj z najlepszej strony dotychczas w tym turnieju. No i co mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że kolejne mecze, kolejny mecz na razie, bo My gramy mecz po meczu, będą tak samo równie dobre w naszym wykonaniu jak ten poprzedni.
Powiedziałeś mecze, coś tam w duszy gra, jesteście pewni swego, bo rzeczywiście no, to jest taki super nowoczesny tenis, trudno za tym nadążyć.
Tak, no myślę, że to jest nasz największy atut, że jesteśmy tak wszechstronni, że potrafimy dostosować taktykę praktycznie pod każdego rywala i egzekwować ją w stu procentach w dobrym dniu. Jesteśmy w stanie grać bardzo agresywnie z końca kortu, tak naprawdę z każdym na świecie, tak dzisiaj pokazaliśmy również z singlistami i Hugo, i ja, czy w poprzednich gdzieś tam turniejach, czy meczach. Jesteśmy w stanie grać na najwyższym poziomie na siatce z najlepszymi deblistami na świecie, jak z Salisburym i Ramem, więc myślę, że to jest nasz największy atut, że po prostu jesteśmy bardzo wszechstronni, że mamy mało tych słabych stron, które są jasno okazałe dla rywali i ciężko im znaleźć po prostu takie momenty, w które mogą nas dużo obnażyć. Po prostu w dobry dzień uważam, że jesteśmy w stanie pokonać każdego na tym świecie i, i pokazujemy to teraz i dążymy do tego, żeby ten turniej dokończył się tak, jak się zaczął.
Trenerem obu tenisistów jest tutaj Mariusz Fürstenberg.
Nie widziałem ich w życiu tak grających dobrze, szczerze mówiąc, jednego i drugiego. Dobrze, że odpalili z formą właśnie na Australian Open. Ja jestem dumny, że jakąś tam małą częścią tego jestem. Naprawdę, no Jasia znam już dobrych kilka lat, o wiele więcej niż Hugo. Z Hugo tak naprawdę się poznajemy i oni chyba zresztą też. I na razie ta współpraca wygląda idealnie. Bardzo doceniają własne rady. Jest wszystko bardzo produktywne, dogadują się bardzo dobrze. Poza kortem to jest fundamentalne, no i wyniki są.
Mariusz, tyle lat grałeś w czołówce światowej, jak patrzysz na swoich podopiecznych, to jest chyba najszybszy debel świata.
Szczerze powiem, że czasami nie nadążałem ze spojrzeniem za piłką. Rzeczywiście tam nie ma półśrodków, nie ma czekania na błędy przeciwników. To jest po prostu wielki zamach, bardzo szybka ręka i piłka centymetr nad siatką z całej siły leci. Rzeczywiście i tak już grają ten drugi, trzeci mecz. Jak są w takiej formie, że mogą tak grać, no to ja się bardzo cieszę.
Jutro ćwierćfinałowy mecz Magdy Linette z Czeszką Karoliną Pliszkową. Właściwie to już niebawem, bo o pierwszej w nocy czasu polskiego. Jak forma i czy czuć już zmęczenie?
Dobrze, bo te mecze nie były na szczęście aż takie długie, ale fizycznie nie jest źle, bo mamy ten dzień przerwy. Faktycznie jak gramy na turnieju W T A i trzeba grać dzień po dniu, jest troszkę ciężej. Czuję, jakby się zaczynał nowy turniej i tak staram się do tego podejść, że jesteśmy gdzieś tam w połowie, jeszcze jest trochę pracy do wykonania i właśnie jestem o dziwo bardzo spokojna.
Do meczu ćwierćfinałowego z dużym respektem podchodzi Karolina Pliszkowa.
Ta Linette, že může být jakoby těžká, protože je taková zakouslá hra, jako výborně mi přijde tenhle turnaj, hrála už dobře, co jsem s ní hrála na U S Open, takže určitě to nebude nic lehkýho, ale uvidíme.
Ona jest wymagającą i bardzo waleczną tenisistką. Jest tutaj w świetnej formie, a dobrą dyspozycję zaprezentowała podczas U S Open. Łatwo nie będzie, ale zobaczymy, co się wydarzy. Tyle Karolina Pliszkowa, a dla Magdy Linette to trzydziesty wielkoszlemowy turniej i spełniają się w końcu marzenia.
Mam bardzo dużo różnego rodzaju doświadczeń i na kortach centralnych, i na kortach bocznych i myślę, że te doświadczenia przez tyle lat, które zdobyłam na tych dużych kortach, teraz mi pomagają, bo jestem spokojniejsza, wiem, jak to wszystko się odbywa, jakie te korty są i umiem sobie z tym wszystkim po prostu troszkę lepiej radzić. Pokazuje to, że ciężką pracą naprawdę można dostać nagrodę nawet po długim czasie.
W końcu przyszedł sukces i to na oczach Agnieszki Radwańskiej, która występuje tutaj w turnieju Legend, a wcześniej dwa razy zagrała w półfinałach Australian Open. Tenis ciągle się zmienia, a co jest w tym sporcie najważniejsze?
Wszystko idzie w tą fizyczność. Nigdy nie miałam tego, co miały inne, chociażby zaserwować po sto dziewięćdziesiąt. No cóż, no trzeba wykorzystać to, co się ma. Ja po prostu musiałam biegać więcej. W tenisie najważniejsze jest to, żeby radzić sobie z własnymi emocjami na korcie. Wiadomo, że na korcie gdzieś tam się jest niestety samym. Mimo tego, że cała ekipa siedzi na trybunach i wiele osób dopinguje, to jednak jest tak wiele aspektów na korcie, tyle rzeczy się dzieje, rzeczy, których ciężko też przewidzieć, bo nie wiemy, co się wydarzy, jak się mecz potoczy. Trzymać na wodzy te nerwy i presję i gdzieś tam nie dopuścić do tego, że nie daje nam grać swoich stu procent. Czasem to jest tylko jedna piłka, a ta jedna piłka tak naprawdę decyduje o całym meczu, a spędzamy trzy, cztery czy pięć godzin na korcie, więc trzeba wiedzieć, kiedy depnąć, kiedy się skupić, ale no to już to wymaga wiele lat treningu i tak naprawdę też takiego też spokoju wewnętrznego.
W Melbourne znakomicie radzi sobie polska juniorka. Weronika Ewald awansowała do trzeciej rundy. Szesnastolatka wygrała sześć jeden, sześć zero z Nowozelandką Vivian Young.
Mecz na pewno nie był łatwy pod względem równie mentalnym, ponieważ moją przeciwniczką była bliska koleżanka, z którą grałam debla, no i bardzo blisko jesteśmy, bardzo dobrze się trzymamy ze sobą, więc mentalnie było to na pewno wyzwanie i wydaje mi się, że głównie zadecydowała ta głowa i moje nastawienie na ten mecz. Dzięki temu udało mi się trochę wybić przeciwniczkę z rytmu i w ważnych momentach zagrać minimalnie lepiej. Jest to mój pierwszy raz w Australii, więc tym bardziej no, jest trochę zmiana klimatu zwłaszcza niż w Polsce. No a jeśli chodzi o sam wynik, no to dalej staramy się na kolejny mecz już się nastawiać, nie myśleć o tym, co było, aczkolwiek z wyniku jestem oczywiście zadowolona, no bo jest to jednak wielki szlem, więc każdy wygrany tutaj mecz ma jakąś swoją wagę. Miłość do tenisa zaszczepili we mnie moi rodzice, ponieważ od kiedy przyszłam na świat pogrywali. Zbudowali również swój własny ośrodek, więc gdzieś tam ten kort zawsze był blisko mnie, zwłaszcza że bardzo blisko mieszkałam, więc to był praktycznie rzut beretem na ten kort. No i zawsze gdzieś tam jak byłam młodsza, to patrzyłam, jak mama gra, a wiadomo, że mama taki autorytet był zawsze, więc po prostu wzięłam rakietkę, zaczęło się od bijania w ściany w domu, a potem po prostu rodzice zabrali mnie na pierwszą lekcję tenisa, no i od tego momentu gram prawie codziennie.
Życzymy Weronice Ewald sukcesów w juniorskim Australian Open, a dziś w ćwierćfinale singla pań seniorskiego, singla pań Jelena Rybakina z Kazachstanu, która wyeliminowała Igę Świątek, pokonała Łotyszkę Elinę Ostapienko. Białorusinka Wiktoria Azarenka wygrała z Amerykanką Jessicą Pegulą. Jutro oprócz meczu Magdy Linette z Czeszką Karoliną Pliszkową spotkają się Białorusinka Arina Sabalenka i Chorwatka Donna Vekic. W turnieju panów pogromca Huberta Hurkacza Amerykanin Sebastian Korda skreczował w spotkaniu z Rosjaninem Karenem Chaczanowem przy wyniku siedem sześć, sześć trzy i trzy zero dla rywala. Grek Stefanos Tsitsipas wygrał z Czechem Jiřím Lehečką sześć cztery, siedem sześć, sześć cztery. Jutro Serb Novak Djokovic, który walczy o dziesiąty tytuł w Melbourne, zagra z Rosjaninem Andrzejem Rublowem, a w drugim ćwierćfinale spotkają się Amerykanie Tommy Paul i Ben Shelton.
Kolejny bardzo dobry występ Maryny Gąsienicy-Daniel w zawodach Pucharu Świata w narciarstwie alpejskim. Na włoskim Kronplatz zajęła siódme miejsce w slalomie gigancie. Relacja Sylwii Urban.
Maryna Gąsienica-Daniel po raz kolejny w tym sezonie wjechała do czołowej dziesiątki alpejskiego Pucharu Świata. Jej trener Marcin Orłowski zalicza ten start do udanych.
My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego siódmego miejsca i mam nadzieję, że teraz już będzie tylko lepiej.
A czego zabrakło w pierwszym przejeździe, po którym Polka była jedenasta?
Myślę, że trochę pewności siebie, jeśli chodzi o samą Marynę, bo przejazd nie był zły, ale ustawienie tego przejazdu i warunki, jakie były na trasie, sprzyjały temu, żeby naprawdę bardzo mocno atakować i ryzykować. I tego nam jakby trochę w pierwszym przejeździe brakło, bo to był bardzo solidny, poprawny przejazd, ale powiedzmy też taki bezpieczny.
Za to w drugim Maryna zaatakowała i miała czwarty czas, co w sumie dało jej awans na siódme miejsce.
Tak, zgadza się. Już w drugim przejeździe była już lepiej trochę nastawiona i też czuła, że może sobie trochę więcej pozwolić, więc z tego się głównie cieszymy, że pomału to jakoś tam w dobrą stronę zmierza.
A czy padający śnieg mocno utrudniał widoczność?
Może nie tyle padający śnieg, to same światło, wysokie chmury i niektóre dziewczyny miały troszeczkę jaśniej, że miały trochę lepszy kontrast, inne dziewczyny miały trochę gorszy kontrast. Na szczęście trasa była tak dobrze przygotowana, że nie było za wiele dziur na niej, więc jeżeli tylko ktoś był w miarę odważny, to nawet jeżeli nie widział dokładnie pod nogi, no to mógł zaufać temu, że jest gładko i mógł naprawdę świetnie jechać.
I na pewno zrobiła to Mikaela Shiffrin, która wygrała z przewagą czterdziestu pięciu setnych nad Szwajcarką Larą Gut-Behrami oraz sekundy i czterdziestu trzech setnych nad Włoszką Federiką Brignone. Amerykanka od dziś jest samodzielną liderką pod względem pucharowych zwycięstw. Ma ich już osiemdziesiąt trzy i tylko trzech brakuje jej do wyrównania wieloletniego rekordu Szweda Ingemara Stenmarka. Wydaje się, że już w tym sezonie jest to nieuniknione.
Mikaela Shiffrin, no wszyscy wiemy, jaką jest postacią, jak znakomitym sportowcem jest. Mam nadzieję, że ona będzie miała na tyle motywacji w sobie, żeby jeszcze kilka lat pojeździć, bo sport potrzebuje jakby legend i wielkich chwil, ludzi, którzy przesuwają granice. I fajnie, że akurat teraz jest Mikaela, mam nadzieję, że jeszcze chwilę będzie.
Może w jutrzejszym gigancie na Kronplacu odniesie osiemdziesiąte czwarte zwycięstwo, ale nie mamy nic przeciwko temu, żeby przeszkodziła jej w tym Maryna Gąsienica-Daniel.
Maryna pojedzie z numerem dwanaście jutro. Ja liczę na to, że Maryna będzie w stanie znowu pokazać się z dobrej strony, że wszystko nam się poskłada i będzie mogła atakować i w pełni pokazać to, na co ją stać.
Dodam, że jutro na stoku na Kronplacu pojawi się też Magdalena Łuczak, która dziś wypadła z trasy pierwszego przejazdu.
Francuz Clément Noël wygrał w Schladming slalom alpejskiego, alpejskiego Pucharu Świata. Dopiero na jedenastym miejscu plasował się prowadzący na półmetku Norweg Henrik Kristoffersen. Piotr Habdas nie ukończył pierwszego przejazdu. Jeremy Sochan zdobył osiemnaście punktów, miał sześć zbiórek i cztery asysty, ale jego San Antonio Spurs przegrali z Portland sto dwadzieścia siedem do stu czterdziestu siedmiu w meczu zasadniczej fazy koszykarskiej ligi N B A. Ostrogi mają tylko czternaście zwycięstw i aż trzydzieści trzy porażki, zajmują przedostatnie miejsce na zachodzie.
Niewiele polskich drużyn dominuje w rozgrywkach o europejskie puchary, jednak Siarkopol Tarnobrzeg doskonale radzi sobie w Lidze Mistrzyń Tenisistek Stołowych. Dziś na wyjeździe pokonał T T C Nowy Sad. O szczegółach Krzysztof Kuzak.
Broniący tytułu najlepszej drużyny w Europie Siarkopol nie miał problemów z pokonaniem zespołu z Nowego Sadu. Podopieczne trenera Zbigniewa Nęcka wygrały trzy do zera, nie tracąc ani jednego seta w trzech grach.
Ten mecz był bardzo dobrze przygotowany, a jak jeszcze dodatkowo trafiliśmy idealnie z ustawieniem.
Yang Xiaoxin wygrała z Anną Marią Erdeli.
Yang Xiaoxin gra fantastycznie przeciwko defensywie. Ja naprawdę byłem spokojny o ten punkt.
Haning pokonała Tianę Jokic.
Haning ma dużą różnicę klas. Jokic była w stanie tylko w pierwszych dwóch setach grać na takim wysokim poziomie.
A Elizabeta Samara zwyciężyła Anetę Maksuti.
Cieszę się z dobrej dyspozycji Elizabeth Samary, dlatego że zawodniczka z Nowego Sadu już ma wiele dobrych zwycięstw, ciekawych, bo ja znam tą zawodniczkę, ma bardzo dobre czucie, bardzo dobrą rękę, jest waleczna, gra bardzo ryzykownie, ale Eliza w dwóch setach wytrzymała grę, no i wykorzystała to, co ma prawie że jedno z najlepszych na świecie, mianowicie doskonały serwis. Także ten serwis poprowadził ją do zwycięstwa trzy zero. Oczywiście, że jesteśmy zadowoleni. Byli tu z nami kibice. Realizujemy swoją strategię. W planie minimum, no rzeczywiście chcieliśmy po raz siódmy z rzędu być na pozycji medalowej i już jesteśmy prawie. Natomiast no, my jesteśmy skoncentrowani, jesteśmy drużyną zawodową. My nikogo nie traktujemy na zasadzie, że mamy jakąś przewagę. W planie minimum marzyliśmy o medalu i prawie go mamy.
Pewne zwycięstwo, ale trener Nęcek podkreśla.
My musimy zdobyć co najmniej dwa punkty i to, że mamy dziewięć zero w setach, to teoretycznie nie ma znaczenia, bo my mamy trzy punkty za ten mecz, drużyna z Nowego Sadu zero. Ale teoretycznie, gdyby drużyna z Nowego Sadu, podkreślam to z naciskiem na teoretycznie, wygrała z nami w Tarnobrzegu trzy zero albo trzy jeden, to dochodzi do tak zwanego złotego meczu.
Rewanż już w czwartek w Tarnobrzegu.
W czwartek mecz o godzinie osiemnastej. Serdecznie zapraszam oczywiście wszystkich kibiców.
I w dzisiejszej audycji to już wszystko. Przypomnę, Fernando Santos został nowym trenerem piłkarskiej reprezentacji Polski. Ponownie o sporcie jutro o poranku.
Kronika sportowa.
Polskie Radio.